Hej ciasteczka, dzisiaj robię pyszny deser creme brulee. Banalny, prosty. Składa się tylko z 4 składników. To tu mamy śmietankę, cukier, wanilię, jajka. Tyle. No pieczemy i jemy. Zaglądajcie na Instagram, na Facebooka, dajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Dzisiaj przygotuję prosty, superowy deser creme brulee. Jest bardzo prosty, składa się tylko z 4 składników. Tu mam przygotowane 250 ml śmietanki kremówki, którą lekko podgrzeję, bo dzisiaj nie użyję laski wanilii. Jeżeli będziecie mieć, ja akurat nie mam. Użyję pasty waniliowej, pół łyżeczki z ziarenkami wanilii. I teraz tą śmietankę wystarczy ją, jeżeli użyjecie pasty czy jakiegoś tam aromatu, wystarczy ją podgrzać. Nie musimy zagotowywać. Jeżeli używamy laskę wanilii, to musimy zagotować, bo ten aromat musi się uwolnić z tych ziarenek. I teraz używamy 4 żółtka. Do tego dodajemy 3 łyżki cukru i rózgą to mieszamy. Nie za bardzo napowietrzamy, więc chwilę te żółtka ubijemy. Śmietanka lekko jest przestudzona, ale tak wlejemy najpierw troszkę, żeby nam te żółtka się nie ścięły. Mieszamy i pomału dolewamy resztę i dalej mieszamy. Teraz będę piekła to w takiej kąpieli wodnej, dlatego przygotowałam sobie foremkę i tutaj mam 3 takie miseczki żaroodporne, do których nalewam masę. I tak one są wysokie, lepsze by było niższe, nie mam. Takie, to tak właściwie myślę, że tyle, może troszkę więcej. I będziemy. I teraz wrzątkiem zalewamy tak do połowy koklików. Piekarnik nagrzałam góra-dół, 150 na 45 minut wkładamy. Sprawdzamy, żeby nam się nie przypiekły. No mogą się trochę przyrumienić, ewentualnie przykryjemy folią. 45 minut nastawiam. No i deserek mam gotowy, wystudzony i on chwilę siedział w lodówce, musi posiedzieć ze 2 godziny. I teraz przed podaniem posypujemy, tak myślę, że łyżeczką cukru, może być brązowy, akurat nie mam. Nawet może mniej, żeby zrobić taką taflę. Tyle myślę wystarczy. No i do tego użyjemy palnika, który po prostu, no mam go. Zaraz spróbujemy, czy mi zacznie działać. I tym palnikiem Robimy tu sobie taką taflę. Ops, kochani, pożar, pożar. O, ale dobra. Udało się, <laughs> udało się. Nie spaliłam, nie poparzyłam się. Warstwa karmelu. Słychać? Słychać. Jest piękna tafla. Pyszny deser, bardzo prosty, trochę czasochłonny, ale sam się piecze, potem studzi, a potem my go jemy. Pozdrawiam ciasteczkowo, do następnego odcinka.